Wstajemy! Hej słodziaki, a dzisiaj zabieram Was na kulisy teledysku Cleo i Maryli Rodowicz. Łóżko ładnie ścielimy. No dobra, to było na szybko, więc proszę nie oceniajcie, ale mamy tutaj naszą meduzę Milenę, Molanga, obrażonego Ponczusia i całą resztę rodzinki. No i tego największego oczywiście.
Pogoda nam ładnie dopisała.
Więc się mega cieszę. Malowanko! Muszę być w stylu lat 70., 80., a więc wydaje mi się, że to będzie coś takiego. A w tle jest czajnik, także przepraszam. No jasne, misiaki, że macie dzisiaj dobry humorek. Dzisiaj wielki dzień dla was. Nie, no wy zostajecie. Wybaczcie. Tak samo jak moje kaktusiki. Były kiedyś trzy, ale jeden został chyba przelany albo ususzony. Ciężko mi powiedzieć, ale chyba przelany. Przelany z miłości jak coś. I moje pyszniutkie śniadanko już jest gotowe. Zrobiłam sobie mój ulubiony torcik śniadaniowy, czyli wafle, pyszny jogurt, banan i uwaga, tak, to jest marchewka. Kocham marchewkę. Zabieram się za jedzonko i szykuję się dalej. Ja wiem, że jestem dziwna, ale mam obsesję na punkcie marchewki. I marchewka!
I kubek z Hogwartu. No i jestem już na żarta.
No i już Hej słodziaki, a teraz wreszcie oficjalne przywitanie.
po pogodzie.
Dzisiaj wybieramy się razem na plan teledysku Cleo i Maryli Rodowicz. Sama nie wierzę, że zostałam tam zaproszona, mega się cieszę. Ale najpierw jakiś zabłąkany słodziak jeszcze mnie nie subskrybuje, ma teraz czas nadrobić. Przypominam również o łapkach w górę, ponieważ każda łapka w górę przyczynia się do kolejnego vloga. Dajcie mi koniecznie znać, która z piosenek Cleo jest wasza ulubiona. Ja Cleo już poznałam na odsłuchu jej ostatniej piosenki Polskie Meksiko razem z Lexi.
I próbie sosów. Mega ostrych sosów.
Ale Maryli Rodowicz jeszcze nigdy nie widziałam na żywo, także się mega cieszę i mega się też cieszę, że mogę wziąć udział w tym teledysku. Ale przyznaję wam się, że się mega stresuję. Makijaż może zrobić ta makijażystka, ale ja stwierdziłam, że się sama pomaluję w stylu lat 70., 80., ale z fryzurą nie dam rady, także na pewno będę tam prosiła o pomoc. Ale co tu dużo mówić, zabieram was ze sobą i mam nadzieję, że mi wybaczycie,
że tym razem nagrywam z telefonu, ale nie mam innej możliwości.
Chodźmy!
Mam ze sobą dwa sweterki, spódniczkę i kocyk, bo podobno tam będzie troszeczkę zimno, więc wolę się wyposażyć. No i moją torebeczkę z zapasowymi rzeczami do makijażu, statywem, wodą, ładowarką i te sprawy.
Moje paznokcie to teraz wstyd i hańba, ale nie miałam czasu ich zrobić.
Nie zwracajcie proszę uwagi na bałagan z tyłu, ale przyszłam wam pokazać.
Założyłam na razie to, wiem, że tam raczej stylistki mnie przebiorą, bo ja totalnie nie mam ciuchów z lat 70. i 80.
No.
Ale sądzę, że póki co może być. Wzięłam takie wiązaną bluzeczkę.
spodnie dzwony,
Ja nie mogę, jaki mam bałagan z tyłu. Tak to jest żyć w kompaktowym mieszkaniu
i mieć studio nagraniowe tutaj. <laughs> Lecimy.
Uber mnie wysadził totalnie beznadziejnie i błądziłam przez 30 minut. 30. Ale spotkałam wiele kotków. A Kitek przez telefon prowadził mnie na nawigacji.
To była porażka.
Tak.
Ania nie ogarnia nawigacji. Ja jej mówię, idź tam, a ona nie, tutaj czegoś takiego nie ma. Ja mówię, jest, nie ma! A no dobra, jest. Tak było.
Jak tylko tam przyszłam, została mi zmierzona temperatura, pani dokleiła mi tutaj brokat, natomiast fryzurą zajęła się profesjonalistka, ponieważ ja totalnie nie ogarniam. Stylistka pozwoliła mi zostać w swoich własnych spodniach. Całą górę ona mi dobrała. Mega się czułam w tym stroju, dlatego od razu ją poprosiłam, by mogła ją od niej odkupić. Ja już jestem przygotowana, fryzura zrobiona, brokat jest doklejony przez panią. A tutaj patrzcie, kogo mamy. Zobaczcie, jak ona ślicznie wygląda. Bardzo Jak z teledysku Abby normalnie. Bosko.
Tak jak właśnie widzieliście, spotkałam tam Olę Szkołdę i wielu, wielu innych twórców. Takich jak przekochaną Natalię Sisik.
News na dziś. O, od Natalii.
I Jarka.
A to jacy słodcy. Piękni i słodcy.
O matko i córko, czyli Paulina i pani Kasia. Mła Paulina, czyli nasza Paulina.
Tutaj laski. Hejka.
Cześć. Cześć. Jak miski. I uwaga, Julię Żugaj z Teamu X.
Patrzcie, kogo spotkałam.
Hejka, kochani! Bardzo miło was poznać!
Przeuroczą. O, przeurocza Julia.
Ja zawsze mam w ogóle tak, że jak u kogoś nagrywam, to wiem, że po prostu całkiem inna społeczność to zobaczy, także hejka, jak mnie znacie, to was pozdrawiam, a jak nie, to jestem też fajna. <laughs> Jak coś.
Przeuroczą Nadię Borczyńską.
Hejka! Hejka!
Jaspera i Harazińskiego. Ale zapomniałam ich poprosić o wspólne nagranie. Wybaczcie. No i Kamelo. No i Kam... No i Kamel... <laughs> I Kamelemonę.
Kamelemonę?
I Kamelemonę.
Patrzcie, kogo spotkałam. Kamelemonę.
Cześć.
Patrzcie, jaki ma super top.
Muszę go zrobić. Absolutnie.
Koniecznie. Jest boski.
Ten nie robiłam, ale wyobraź sobie szyć wszystkie te cekiny razem. Jest milion cekinów.
No.
I przecież nie mogłoby się obyć bez komentarza Cleo. A więc uwaga, tutaj.
Nie uwierzycie? Proszę bardzo.
Siemano, siemano! Pozdrawiamy prosto z klipu. Słuchajcie, tu jest temperatura przede wszystkim gorąca, także fajnie, że jesteś z nami.
Super.
Udało mi się zrobić zdjęcie z Marylą Rodowicz, którą kocham słuchać już od wielu lat i naprawdę wszystkie jej piosenki bardzo miło mi się kojarzą z domem rodzinnym. Zdjęcie z Cleo? Czekając na wybrane scenki, ponagrywałyśmy z dziewczynami fajne TikToki. Między innymi możecie jednego zobaczyć u mnie na TikToku.
U pozostałych dziewczyn też.
W przerwach mogliśmy skorzystać sobie z pysznego cateringu.
Baton kokosowy z białą czekoladą. O mateczko.
Coś słodkiego idealnie dla mnie.
Niesamowicie wspominam kokosowego batona i gofry owsiane z twarożkiem, no to była rewelacja po prostu. W przerwach cały czas chodziłam i jadłam. Mieliśmy tam stolik z kawą, herbatką, ciepłymi napojami, co było idealne, bo trochę było zimno.
Pomiędzy różnymi scenkami mieliśmy troszeczkę czasu dla siebie, żeby pogadać, powygłupiać się i tak dalej. Hala, w której to wszystko się działo, była ogromna i trochę zimna, ale spokojnie, wszyscy tak ogrzewali atmosferę, że jakoś daliśmy radę.
Fragmenty teledysku nagrywaliśmy w mega klimatycznym londyńskim busie, dwupiętrowym, totalnie jak z Londynu.
Ale ty bekowe miny robisz.
Dzięki.
W londyńskim busie. Powiedzieć ci, co jest najbardziej interesujące na tym twoim odcinku? Nie miał za tobą. Nie po tej stronie, po drugiej. Tam sobie...
Ale ty jesteś...
O, nawet dwa są!
O matko.
<laughs>
A cały autobus był urządzony totalnie imprezowo. Ja chcę mieć w takim miejscu urodziny. Mówię wam szczerze.
Aż nie chciałam z niego wychodzić, serio. A w środku była kula dyskotekowa! Ślicznie. I po wszystkim lecimy na Ubera. Ubera. Tup, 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 tup.
Ogólnie to jest zimno i ciemno. Pada deszcz. Spędziliśmy tam chyba z paręnaście godzin. To dużo, ale nie narzekam. Jest 12 w nocy, my właśnie skończyliśmy, ale się cieszę mega, ale jestem mega zmęczona, ale najedzona. To najważniejsze, se pojadłam.
I taksówką do domku, wreszcie.
Dobra, właśnie wróciłam. Patrzcie w ogóle, jak te bransoletki świecą, mega. I ta jest różowa, moja ulubiona.
W dzień no niestety tak ładnie nie świecą, ale mam pamiątkę.
Także się cieszę, Kitek już spał, ale go obudziłam. No i tak.
Tak więc tak, tutaj już czeka na mnie łóżeczko i już nie mogę doczekać, jak zmyję z siebie wszystko. Wskoczę w wygodną piżamkę i pójdę spać. Tak, jeszcze nam się żarówka wypaliła w łazience.
Jestem mega szczęśliwa, że spotkałam tam tak fantastycznych ludzi. Świetnie spędziłam ten czas, nawet w momentach, kiedy ja nie uczestniczyłam w nagrywkach. Założę się, że na teledysku widać może mój jeden palec, rękę, jak dobrze pójdzie, ale nie narzekam, bo czas spędziłam naprawdę, naprawdę świetnie. Także, czy mnie widać, czy nie, ważne, że poznałam tak świetnych ludzi.
W każdym razie przypominam Wam o subskrypcji, łapka w górę i koniecznie mi napiszcie, jak Wam się podoba najnowsza piosenka Cleo i Maryli Rodowicz. Całuski, pa pa! Koniecznie wpadnijcie na TikToka, bo tam będzie się naprawdę dużo działo. I Instagram. Zarówno u wszystkich influencerów, jak i u Cleo oczywiście. I Maryli. Pa!